Na wydarzenia w telewizji Zabrze zaprasza Jacek Iwasiów.
Czwartek, czternastego kwietnia, a dziś w programie. Kolejne inwestycje ruszają w Zabrzu. Przebudowany zostanie wiadukt w ciągu ulicy Hermisza.
Obiekt od dłuższego czasu ma ograniczenia w ruchu spowodowane jego, jego uszkodzeniem.
Uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden odkrywają tajniki robotyki i programowania.
Pozyskaliśmy dla szkoły dwanaście małych robotów.
Miasto Zabrze nie zwalnia tempa związanego z inwestycjami drogowymi. Tym razem zostanie przebudowany wiadukt nad drogą krajową numer osiemdziesiąt osiem w ciągu ulicy Hermisza. Ta budowa realizowana jest w ramach zadania Przebudowa obiektów inżynierskich na terenie miasta Zabrze z podziałem na części.
Nowa kładka pomiędzy ulicą Heweliusza a jedenastego listopada łącząca osiedle Kopernika z Mikulczycami. Nowy przepust w ciągu rzeki Czerniawki w rejonie ulicy trzeciego Maja i Paderewskiego. W mieście powstały i powstają nowe inwestycje. Na kolejną w miejskim ratuszu umowa została już podpisana. Chodzi o przebudowę wiaduktu nad drogą krajową numer osiemdziesiąt osiem w ciągu ulicy Hermisza.
To obiekt, który będziemy chcieli wyremontować w dziewięć miesięcy. To kwota no, niespełna trzy miliony. Na tak niewielki obiekt to spore środki, ale dzięki, dzięki temu, że udało nam się kilka lat temu y, sięgnąć po linię Banku Europejskiego Inwestycyjnego, Banku Europejskiego, możemy właśnie nasze inwestycje drogowe realizować.
Bo kluczowe jest bezpieczeństwo i komfort mieszkańców.
Obiekt od dłuższego czasu ma ograniczenia w ruchu spowodowane jego, jego uszkodzeniem. Myślę, że dla mieszkańców tej okolicy jest to niezwykle istotne, żeby mogli się poruszać bez żadnych przeszkód. Także jest to wyczekiwana inwestycja nie tylko przez mieszkańców okolicy, ale przez również tych wszystkich, którzy tamtędy się przemieszczają.
Dlatego przed inwestorem ważne zadanie, które obejmuje prace polegające między innymi na rozbiórce i odbudowie płyty, wzmocnieniu dźwigara stalowego oraz wykonanie nowej nawierzchni drogowej z nowym odwodnieniem.
Jest to standardowa dla nas realizacja. Mamy w swoim portfolio kilka tego typu inwestycji. Przebudowa dwuprzęsłowego obiektu nie przewiduje, żeby cokolwiek mogło nas w tym zakresie zaskoczyć.
Wszystko wskazuje na to, że przebudowa będzie realizowana zgodnie z planem, w którym prace zakończą się trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
W Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden otwarto pracownię robotyki i programowania. Nowa pracownia oznacza dla uczniów nowe możliwości i naukę w nowoczesnej odsłonie.
Twórcze pomysły i niekonwencjonalne podejście do nauki. Nowa pracownia robi wrażenie.
Teraz się uczymy programować te roboty. Myślę, że przez to, że je programujemy, to jest miła zabawa dla nas i nie jest to dzielone tak jakby z nauką, jest to miła zabawa, której możemy się uczyć programowania. Są to mboty, które są programowanie zdalne, tak samo jak możemy je stacjonarnie. Robimy je jak chcemy, jest to dowolność w stu procentach. Robimy je od tak jakby początku, czyli od pierwszego kółka do skończenia. Mogą one posiadać różne doładowania, czyli typu jest szybszy o przez trzy sekundy, tak samo jak może mieć napisy.
Można je programować różnie, można na telefonach, tabletach lub innych urządzeniach można nimi jeździć. Są dosyć skrętne, mogą dużo, mają dużo funkcji strasznie. No i są fajne, no. Można je cały czas zmieniać, można im przykręcać nowe części i na przykład jedna nasza koleżanka zrobiła, że ma ręce.
Osoboty, na przykład y, można rysować na kartce i one jeżdżą po tym, zmieniają kolory jak się innymi kolorami, na przykład czerwonym, niebieskim i zielonym.
Pomysł na pracownię programowania i robotyki w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden okazał się strzałem w dziesiątkę i dowodem na to, że placówka, stawiając na nowoczesną edukację, idzie z duchem czasów.
Pozyskaliśmy dla szkoły dwanaście małych robotów, dzięki którym uczniowie mogą się uczyć programowania robotów, jak również dodatkowych zajęć z informatyki związanych z programowaniem. Te roboty pozyskaliśmy dzięki grantowi, w którym, w którym uczestniczyły dwie nauczycielki naszej szkoły. Był to grant Centrum Mistrzostwa Informatycznego przy Akademii Górniczo-Hutniczej w Katow- w Krakowie.
W ramach właśnie tego Centrum Mistrzostwa Informatycznego otrzymaliśmy trzy roboty. W momencie, kiedy pojawiły się pierwsze trzy roboty, tu są osoby, które właśnie te roboty pierwsze składały, pojawiła się chęć, żeby ich mieć więcej. Udało się później uzyskać jeszcze więcej tych robotów. No i jak pojawiły się roboty, później no chcemy więcej. I za każdym razem, co pojawiło się coś nowego w szkole, zdecydowaliśmy, że tutaj zdecydowanie potrzebna nam jest ta pracownia.
Nowa pracownia będzie miała znaczący wpływ na jakość nauczania.
Uczymy dzieci już od klasy pierwszej kodowania, później przechodzą w programowanie. Ich umiejętności się zwiększają w znaczącym stopniu i myślę, że tutaj my kształcimy już takich młodych informatyków, którzy na rynku pracy później pokażą, na co ich stać.
Bo dla wielu uczniów informatyka to jeden z ulubionych przedmiotów.
To mój ulubiony przedmiot, bo interesuję się różnymi programami, lubię programować roboty na przykład, tak jak mamy tutaj w sali informatycznej.
No i ogólnie lubię sprzęty elektroniczne.
Po prostu lubię, jest to moja pasja.
A pozyskane roboty wpłyną na lekcje.
Bardzo dobrze i że mamy nie jakoś nudno i nie jakieś stare rzeczy, tylko mamy coraz najnowsze rzeczy robimy i jest fajnie.
Dzięki takim miejscom przyjaznym nauce uczniowie mają okazję rozwijać swoje zainteresowania i myśleć o zawodach związanych również z tymi kierunkami, które są zapowiedzią wielkiej przyszłości.
Cieszę się, że zabrzańscy dyrektorzy podejmują działania bardzo szeroko, na szeroką skalę, bo pozyskują sponsorów, biorą udział w programach. Dziś widzimy pracownię nowoczesną, która powstała i z grantów, i z programu rządowego Laboratoria Przyszłości, i z pozyskanych środków z fundacji, więc naprawdę bardzo, bardzo gratuluję. Cieszę się, że zabrzańskie dzieci, a dziś biskupickie, mogą rozwijać swoje zainteresowania, bo jest to oczywiście pracownia na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Pasja plus wizja plus działanie to równanie tylko może oznaczać sukces. A najpiękniejszą rzeczą, to co już mówiłem, jest oczarowanie tajemnicą. Jest to uczucie, które jest na granicy prawdziwej wiedzy i prawdziwej nauki. Kto tego nie dozna i nie potrafi się dziwić, mówił Albert Einstein, nie potrafi doznawać zachwytu. A my dzisiaj się nie tylko dziwimy, ale i również w Zabrzu w Szkole Podstawowej numer dwadzieścia jeden zachwycamy. I dziękujemy, że to piękne przesłanie, przyszłość dla młodych leży nie tylko tutaj, w tej szkole, ale i we wszystkich szkołach, które realizują te programy w ramach inwestycji w oświatę.
A dobrze wykształcona młodzież jest najlepszym i największym kapitałem.
W zabrzańskim kościele pod wezwaniem świętej Anny odbył się tradycyjny koncert pasyjny zorganizowany w ramach Dni Papieskich. Usłyszeliśmy repertuar w wykonaniu Orkiestry Symfonicznej Filharmonii Zabrzańskiej, którą poprowadził dyrektor Sławomir Chrzanowski. Muzykom towarzyszyli soliści oraz chór Rezonans Contutti. Jak co czwartek zapraszam Państwa teraz na przegląd prasy.
Przegląd prasy chciałbym poświęcić w zasadzie w całości naszemu Zabrzu samorządowemu, dlatego że miesięcznik właśnie się ukazał w wiosennym wydaniu, jak Państwo widzą. Na drugiej stronie wielkanocny czas nadziei, czyli ten okres, w którym właśnie teraz jesteśmy. Wielkanoc to najważniejsze święto w kalendarzu chrześcijan, upamiętnia zmartwychwstanie Chrystusa i dla wierzących jest wyjątkowym czasem. Czasem, który powinniśmy nie tylko spędzić w gronie rodziny, dochowując tradycji i zwyczajów, ale także pracując nad swoim wnętrzem i pokonując swoje słabości, a także ograniczenia. I przy tej okazji pojawia się pytanie, czy przy okazji świąt zadajemy sobie tego rodzaju pytania my sami. Czy pytamy o swoje słabości, czy ograniczenia i czy zastanawiamy się, jak z nimi sobie poradzić. No, różnie to bywa, bo jesteśmy Ludźmi ułomnymi po prostu, ale trzeba nad tym pracować, tak twierdzą fachowcy. Kolejny tytuł, Całe życie w służbie chorym. To artykuł dotyczący profesora Mariana Zembali. I tak, drodzy Państwo, myślę sobie, że ten tekst idealnie wpisuje się w okres, który teraz przeżywamy, czyli w Wielki Czwartek, w Wielki Piątek. Był jednym z najwybitniejszych polskich kardiochirurgów, tytanem pracy, który wymagał wiele od siebie i od innych. Noc też jest dobrym dniem do pracy, tak mawiał. W marcu nieoczekiwanie odszedł od nas profesor Marian Zembala, wieloletni dyrektor Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu. Jesteśmy po to, aby ratować, leczyć i dawać nadzieję. Te słowa można przeczytać na ścianie e, holu wejściowego jednego z pawilonów Śląskiego Centrum Chorób Serca w Zabrzu. I taki był, e, bezinteresowny. Po prostu przychodził o każdej porze dnia i nocy do pacjentów, pytał, jak się czują. Był niezwykle empatycznym człowiekiem, a mówię to e, dlatego, bo miałem przyjemność znać osobiście profesora. Na kolejnych stronach wspomnienia. Profesor Marian Zembala na zawsze pozostanie w naszych sercach i myślach. Tutaj także wypowiedź docenta Michała Zembali, syna kardiochirurga. Michaś, proszę Boga, aby twój trud, poświęcenie wspierał i umacniał w działaniu. Z Bogiem, synu. Dziękuję bardzo za wszystko, co robisz. Tato, to jedna z twoich ostatnich wiadomości do mnie. Ja dziś proszę tego samego Boga o wybaczenie, że nie dał mi tyle sił, aby pomóc tobie. W tym artykule znajdą Państwo jeszcze wiele takich wzruszających momentów i to jest dowód na to, jak bardzo ten tekst wpisuje się w okres Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku. Proszę zajrzeć przy okazji, bo z pewnością warto. I jeszcze jeden tytuł chciałbym Państwu zaproponować, oczywiście z naszego Zabrza samorządowego, Szlakiem wielkanocnych tradycji. Jak się okazuje, niektóre z wielkanocnych zwyczajów na świecie mogą nas mocno zaskoczyć. Święcenie pokarmów, zdobienie pisanek czy śmigus dyngus to zwyczaje, które trwale wpisały się w tradycję obchodzenia przez nas świąt wielkanocnych. Nie wszędzie są one jednak tak oczywiste. Z kolei wielkanocne zwyczaje w niektórych krajach mogą nas e, no, wprawić może nie w zakłopotanie, gdybyśmy się tam znaleźli, ale w zaskoczenie na pewno. W Finlandii w okresie wielkanocnym możemy się poczuć jak w Halloween, a to dlatego, że w niedzielę palmową lub Wielką Sobotę dzieci przebierają się tam za czarownice. Zakładają na siebie barwne ubrania, malują piegi, biorą miotły, pukają następnie do drzwi domów, by na domowników rzucić czar. W rzeczywistości chcą im życzyć zdrowego i szczęśliwego roku. W zamian otrzymują pisanki, drobne monety lub słodycze. Gigantyczny omlet przygotowują co roku mieszkańcy na południu Francji.
Na potężną patelnię trafia około czterech tysięcy jaj, a w kolejce do spróbowania specjału ustawia się nawet tysiąc osób. Oczywiście to tylko wybrane ciekawostki. Więcej na ten temat przeczytają Państwo w naszym Zabrzu samorządowym. Do tej lektury zachęcam, bo to taki niesamowity klimat, który sprawia, że poczujemy się zdecydowanie lepiej i poczujemy przede wszystkim atmosferę świąt. Życzę Państwu spokoju na te święta, spotkań z rodziną, no i wielu radości, ale przede wszystkim tego, aby, e, abyśmy żyli w wolnym kraju, bo to chyba najważniejsze. Kłaniam się, do zobaczenia.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę spokojnego wieczoru, a na kolejne wydarzenia zapraszam jutro o tej samej porze. Do zobaczenia.